Stachu na prezesa PZW! Brawo! Takie coś ala po prostu jakby Wigilia taka przed Wigilią.
Tak, wiesz, ale...
Szczęśliwego nowego roku! Takiej ryby!
Połamania kij.
Ryby są tylko dodatkiem, pamiętajcie zawsze. No to jeszcze chwilę tylko.
Póki się nikt nie rzucił, nie?
Ryby, ryby, ryby.
Dalej smużą. Jak się przypatrzycie, to... Ryby, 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 witajcie. Jak czasami tak się zdarza na filmach, że zaczynam od siebie z domu. Także i tym razem będzie coś nietypowego. Siedzę sobie, siedzę, zadzwonił do mnie Stachu, pyta się, co tam porabiam i zaprosił mnie wraz z Markiem Zieślakiem do Marka, do siedziby Marka, do firmy Marka, gdzie powstają kulki, pelety. W sumie powiem wam szczerze, że jeszcze tam nie byłem, także ciężko mi coś teraz powiedzieć. Ma tam się odbyć spotkanie, bo jesteśmy przed świętami, więc takie wigilijno-opłatkowe, tam będzie trochę osób, które łowią na Federa. No ryb dzisiaj w filmie raczej nie zobaczycie, bo nie wiem dokładnie, co <laughs> będzie to się działo, ale raczej będą rozmowy, podsumowanie roku. No podsumujemy sobie, ze Stachem osobiście też sobie trochę pogadam. Nagram wam z tego relację. Jeżeli mi się uda, postaram się też do Marka, do firmy pójść, podglądać, jak się robi te kulki, jak wygląda fabryka. Na pewno wielu z was ten temat też interesuje, jak chociażby powstają takie dumbelsy, nie? Czy... No zobaczę, co będę mógł. Nie wiem, zapraszam, jeżeli to się pokazało, to znaczy, że coś się działo i było fajnie. Także zostańcie do końca, jedziemy z nową przygodą. Oj, niedobrze, bo jest wiatr i pada deszcz. Także taka aura, no niewyjściowa. Przyjechał już Stachu, także ładuje się. On dzisiaj powodzi. <laughs> Także mam drivera. Hello.
Cześć Łukaszku, witaj.
Dzień dobry.
Witam pana.
To ja witam. Stachu, gdzie my to w ogóle jedziemy, powiedz mi, bo...
Słuchaj, wiesz co, do Marek zaprosił nas na takie, no nie wiem jak to nazwać, nie, na śledzika świątecznego z życzeniami.
I... Aha. Takie coś ala po prostu jakby Wigilia taka przed Wigilią.
Tak, wiesz, ale to w teamie mckarp, to tak się tylko hucznie nazywa. Jesteśmy grupą kolegów i po prostu spotykamy się raz na jakiś czas. Tym razem, no pogodę mamy jaką mamy, nie?
No beznadziejną.
Spotykamy się w siedzibie tam u Marka. Od dawna żeśmy coś knuli, żeby to jakoś wyszło. No i zobaczymy, co się uda. No, jedziemy na spotkanie z przyjaciółmi po prostu. O. MCK.
O, tutaj dojeżdżamy, słuchajcie, tutaj jest zanęty wędkarskie. Ma jakieś motocykle, taka no okolica, powiem wam, nic tutaj jakoś specjalnego nie...
Przemysłowa to jest.
Przemysłowa, dokładnie, no dobrze powiedziałem.
Tak, tak, tak.
O, mrzawka straszna. Tak szybko się ładujemy.
A macie szansę zobaczyć, jak to wszystko wygląda od zaplecza, no. A, dobra. Proszę, magazyn aromatów. O kurde, taka fajneczka. Właśnie, chodź Stachu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja pierdzielę, ja myślałem, że my będziemy pierwsi.
Z kamerą wśród zwierząt. Cześć.
Chciałeś nas zaskoczyć?
Za późno przyjechałeś.
Cześć.
Cześć Paweł.
Witam
Serwis, witaj.
Jak ładnie wyglądacie, panowie.
szefa.
Witam pana prezesa. Niech się pan uśmiechnie do telewizji, bo...
Uśmiecham się, uśmiecham.
Póki jeszcze jest jasno, wyszedłem z Markiem tutaj na zewnątrz, żeby opowiedział trochę, korzystając z okazji, bo tu są jakieś budynki, ale nie wiem kompletnie, co tutaj, gdzie ta firma twoja jest i jak to... Samochód też twój widzę?
Tak, to jest firmowy samochód do wożenia surowców. Tutaj mamy magazyn, gdzie produkujemy, pakujemy. Na końcu mamy, do końca tak, na końcu mamy opakowania i po prawej stronie, tak, gdzie widać folię stretch, a po prawej stronie mamy tutaj jeszcze magazyn wyrobów gotowych.
Cała ta hala? Aha. Tam? W tamtym budynku? Mhm. A czyli to wszystko to po prostu tutaj się odbywa ta produkcja. No to taka przemysłowa już skala.
No, produkcja tutaj, po lewej stronie, na tej długiej hali, nie?
Naprawdę to robi wrażenie. Ja myślałem, że to mówię. Tak ci przed chwilą mówiłem, że myślałem, że to gdzieś w garażu u ciebie w domu jest jakoś.
Tak, tak, 25 lat temu.
<laughs> No, także no.
Takie były początki.
I trochę jest, nie powiem.
No i tu mamy biura na dole.
Tam, gdzie teraz siedzimy, nie?
Tak, magazyn aromatów.
I tyle. I potem już tylko komisarzy pamiętam.
Choinka już stoi, jak widzicie.
To znaczy się, jak się stan już wygasił, to komisarze wpuścili do zakładów pracy.
To pamiętacie, to było na tym 25-lecia, co byłem. Ten puchar.
Ale to takich starych oficerów, najstarszych, takich spokojnych, to tam jak badać to już nie poszedł, to rozrabiał.
O, i ten 25-lecie. To macie osobny film, co było na te zawody takie federowe.
No i tam były rozmowy.
Jak widać, troszkę tego
A tych, co mieli internować, to już ci endecy, kurwa, tam oni to nawet...
jest na co popatrzeć, nie?
Mówisz o tym trójkąciku?
Aż pokażę Ci jeszcze coś.
O tym przykręcanym, tak.
Nie, to ja nie zapomniałem. To jest zmęczone, zapisane i nie wiem, co się stało, ale jeszcze teraz
To jest początek naszego teamu, tutaj w tym biurze.
O,
Nie
to jeszcze nie ma.
proszę.
wiem, czy dobrze widać.
No, tak średnio, ale widać, że ktoś stoi.
A powiedz mi jedno.
No, może na filmie dobrze wyjdzie.
Tak. I logo z drugiej strony.
To wy jesteście wszyscy?
No, początki naszego teamu, natomiast team się powiększa. I to jest tak, jak ktoś nowy nie będzie lubiał kogoś, kto tu jest na tym zdjęciu, to może pić lewą ręką i wtedy będzie widział tylko logo.
O, teraz dobrze, no. Tak.
A jak ktoś jest, który sprzyja firmie mckarp, to może pić prawą ręką.
Dostawa przyjechała.
No, pomarańczki weź wyrzuć najwyżej, no.
Nie, poczekaj, bo to jest...
Nagram jeszcze, póki tak ładnie wygląda. Bo to jeszcze chwilę tylko.
Póki się nikt nie rzucił, nie? I poszli. I poszli, i wzięli, i poszli.
Tak wygląda tatar przed.
Popierdzielili wszystko i lizali jeszcze talerzyki, bo były te papierowe talerzyki.
A tak wygląda tatar w trakcie. Wiadomo, no każdy sobie swoją kompozycję jakąś zawsze
Ale nie rób zdjęcia, jak wygląda po.
robi. A ja tak, a jak po, tak. <laughs> Jak wygląda po, no to każdy wie we własnym zakresie, nie?
Przepraszam?
Dobra, nie będę wam smaka robił. <laughs> Powiem wam, czy mi smakowało na końcu. No.
Spotkaliśmy się tutaj w gronie kolegów z teamu mckarp, gdzie razem łowimy. Kończymy sezon 2021. Będziemy witać nowy rok, może w tym samym gronie, może w szerszym. Korzystając z okazji, chcieliśmy sobie nawzajem złożyć życzenia, jak również kolegom wędkarzom, kontrahentom firmy i wszystkim wędkarzom chciałbym życzyć w 2022 roku samych PB, największych okazów i dużo zdrowia. Do spotkania nad wodą.
Wyszliśmy się chwilę przewietrzyć, ale jest taki deszcz, masakra, że nie da się chyba tutaj za długo postać. Ale tatarek petarda, nie?
Super.
Jest cudowna okazja, żeby złożyć szanownemu koleżeństwu najlepsze życzenia noworoczne, życzyć sukcesów w przyszłym roku. Chciałem z tego miejsca podziękować również widzom filmów Lucia z moim udziałem, ponieważ tak się stało ostatnio, że praktycznie mi nie dowalacie. To miłe na moje stare serce. Wszystkiego najlepszego, koledzy. 100 lat na rybach w zdrowiu, żebyśmy przetrwali też tą dziadowską epidemię i żebyśmy mogli się spotkać choćby na targach w Poznaniu. Byłoby fajno. Pozdrawiam serdecznie.
Jestem troszeczkę, że tak powiem, zaniepokojony małą aktywnością na naszej grupie na WhatsAppie. Drodzy Państwo, kończymy sezon 2021, ale bardziej patrzymy w kierunku sezonu 2022, także życzymy wszystkiego dobrego w roku 2022, dużych ugięć, sukcesów i czasu na te rybki, tak, troszeczkę wolniejszego tempa. I tyle. Myślę, że te życzenia tak naprawdę są takim oczekiwaniem każdego wędkarza. Wszystkiego dobrego.
Słuchajcie ludziska, no wszystkiego dobrego. No, kończy się nam rok 2021, więc wchodzimy 2022. Wszystkim wędkarzom i nie tylko. Wszystkiego dobrego, dużych ugięć, mnóstwa autobusów, dobrego holu, miłej zabawy. Do zobaczyska nad wodą, hej.
Wszystkiego dobrego w nowym roku i takiej ryby.
Ja też tego samego. Wszystkiego dobrego, zdrowia przede wszystkim. Obyśmy się w przyszłym roku znowu spotkali i dziękujemy sponsorom za dzisiejsze spotkanie.
Wszystkiego dobrego w nowym roku. Zdrowia, szczęścia, pomyślności i takiej ryby.
A ja życzę jeszcze dodatkowo takiej ryby, ale między oczyma.
Szczęśliwego nowego roku. Proszę o dużą rybę.
Marek, weźmy się za ręce.
Życzę wszystkim w nowym roku takiego karasia jak ja.
Korzystając z okazji, moi drodzy łowcy, gangowcy, obozowicze, wszyscy, którzy po prostu mieliśmy się okazję spotkać, albo nawet nie, może wszyscy, którzy się znamy z internetu, bo <laughs> was więcej mnie zna niż ja was, ale naprawdę z całego serca życzę wam przede wszystkim zdrowia, przede wszystkim miłej, życzliwej atmosfery nad wodą. Szanujmy się, razem po prostu wspólnie spędzajmy czas, bo ryby są tylko dodatkiem, pamiętajcie zawsze, nie można oprzeć wędkarstwa tylko na łowieniu i wypuszczaniu ryb, tylko jednak to jest coś więcej. A każdy niech już według uznania <laughs> robi jak tam chce. Uwielbiam was, dziękuję wam za to, że jesteście, że oglądacie, że komentujecie, dajecie te łapki w górę i wszystkiego dobrego dla was, dla waszych rodzin. No myślę, że w 2022 roku też będziemy się co tydzień spotykać. Na bieżąco będziecie widzieć nasze relacje z nadwody, z chłopakami. No i możecie też dołączać bez problemu, bo zawsze wam staram się dawać informacje na obóz łowcy, chociaż wbijcie to możecie z nami śmiało jeździć. Może i wy kiedyś będziecie w obozie łowcy i razem będziemy wspólnie tworzyć wędkarską historię na YouTube. No zmienia się technologia, wszystko się zmienia, nie?
Wszystkiego dobrego w nowym roku i pamiętajcie, ryby, ryby, ryby.
Wszystkim wędkarzom dużo zdrowia, szczęścia w nadchodzącym 2022 roku. Połamania kij.
A teraz dostałem nowe bombki i mają silikonowe zatyczki, takie miękkie, trudne nawet do wciśnięcia, ale szczelne, już tak, że ta plastelina spada.
A te metalowe, co mówiłeś, te?
Nie, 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 to są to takie z tymi, bo wiesz, takie różne te, no wiesz, i 269, gdzieś tak około 269.
69, tak?
Ale
Stasiu, 6 na 9.
Nie.
6 na 9.
Staszek, czy ty na pewno mówisz o rybach?
Gwiazda.
Ale patrz, Marek, tutaj macie wyszukiwanie, co Marek wyszukuje. Piknik muzyków, Psi Patrol, Marek, kurde, nie podejrzewałem.
Pies Baskerville'ów.
Estrado, będziemy pić. O! Ale co się kryje pod hasłem będziemy pić? Góraleczka. No, dobra, Stachu teraz włączy muzykę, którą on lubi.
Nie, no ja takie.
Dwa produkty nowe, które będą w 2020 roku. To będzie różowy ser Wafters. Najbardziej skuteczna w 2021 roku przynęta.
O zapachu sera, tak?
Tak. I Wafters smużak.
Tymi większymi z przodu.
A kto puszcza?
Poczekamy chwileczkę, zobaczycie jak...
O! Patrzcie, jakie to czary się dzieją.
Ten, no, on powiedział, tak, to jest ten Paweł.
Może szklankę troszkę przekłamuję, ale widzicie mnie.
On powiedział, że jak Marek będzie szanował, to lamenty to
To te żółte, nie?
Taki selenek, tak.
Kometa?
Tak.
Patrzcie, co tu się dzieje.
Nowy produkt, który będzie dostępny w 2022 roku. Cały rok był testowany, czyli ten sezon 2021, nie? Na takich wodach naszych tutaj w promieniu powiedzmy tam 80-100 kilometrów.
Stachu testował?
Tak, Stachu, Zbyszek, Paweł, Robert, Bogdan, praktycznie cały team.
Dla mnie to tylko paluchy brudzą, nie? Ale są bardzo skuteczne, szczególnie gdy się je potrafi do pop-upa podnieść. Czyli mały haczyk w pop-upie i wtedy one są naprawdę skuteczne. Ja teraz testowałem te. Zresztą chyba Marek mówił ci, nie, że ja testowałem je i powiem ci, że no zamiatają. Bo nawet żeśmy ich używali na igle do takich technik typu pellet waggler czy coś. Ale ważne, żeby haczyk jednak go trzymał na danej głębokości, bo jakby haczyk nie podołał i on się wynurzy, nie? Chociaż teraz nie, dobrze, to są te pływaki, Marku, nie? Te rude pływaki. Lubię też ten kolor, bo ja zaczynałem właściwie przygodę z MC Karpie wtedy od tych kryli, cośmy robili kilka lat temu.
Mhm.
No to była moja przynęta numer 1. Później się to zmieniło, no bo wiadomo, ten produkuje jak szalony. Sam już nie obejmowałem momentami oferty. No ale ostatnio żeśmy się uczepili tego, tych wszystkich serów, kryli, co tam było, Paweł? Orzech tygrysi, ten szary, morwa i śliwka. Dwa takie niebieskie kolory. No to kurczę, naprawdę. Ja teraz naprawdę zgłupiałem, bo ja już nie łowię na nic innego, tylko to ale mam i jasną, ja miałem wątrobę i jasną, i ciemną i zawsze ją ze sobą mam, bo to jest bardzo skuteczna przynęta.
Ty, Stasiu, jeszcze wątrobę wspomnij, bo to była petarda czasami.
Ja tak mówię, a chłopaki pokiwują głowami, bo przecież wszyscy żeśmy to przerobili, nie? Jest wiele przynęt dobrych na rynku i ja je mam w zasobniku, no bo jakbym porównał klasę przynęt, nie? Mam. Tam chwalą się chłopaki gdzieś, ale Sonu Bajs, coś tego. Ale ja wiem, że jakoś niektórych przynęt ostatnio tych światowych jakoś spadła. Nie wiem, tam są jakieś ruchy właścicielskie, jakieś przetworzenia, nie ma nowych dostaw na Polskę. To też problem, nie? Dla tych, co handlują, nie? Natomiast Marek, no, ma się dobrze. <laughs> No ma się dobrze.
Najważniejsze.
I odwrotnie, bo łowię dla Golina, nie?
Dalej smużą. Jak się przypatrzycie, to są takie
Wędki mam.
Ale Stasiu, według mnie ja mam...
linie w dół. A kto nie widział, to odsyłam do całej playlisty ze Stachem. Jest, macie do dyspozycji na YouTube, także sobie przeklikajcie, bo tego jest multum po prostu. No wątpię, czy ktoś jest w stanie w jeden wieczór to już oglądnąć. Tyle tego zostało zrobione. Tych filmów jest chyba 12, Stachu? Ile?
Nie liczyłem.
Ale dużo.
Wiem, że się po drodze bardzo dużo zmieniło i sam gdybym dzisiaj miał te filmy realizować, to już bym o takich niektórych rzeczach w ogóle nie mówił. Nawet takie filmy, co mają rok, to już po prostu wiele nieaktualności w nich jest. Z początku tam mówiłem o czymś, a teraz już tego nie stosuję, więc wybaczcie, ale to wszystko, ja też się uczę, nie? To nie jest tak, że ktoś...
Nie no, wszystko się cały czas zmienia po prostu.
Ale dodajmy, że Stasiu umie liczyć do 10, tyle co ma palce.
Tak.
No, a tych filmów już jest przewinięte, no i...
No nie no. Panowie, to jest, słuchajcie, zrobicie film i potem ten film jest oceniany przez ludzi. Ja tak od czasu do czasu sprawdzam, żeby się odnieść do komentarzy. To, co Lucio powiedział, że ja odpowiadam ludziom na komentarze. Ale jeżeli pięciu pod rząd pisze post po poście, a jakie pan wędki używa? Ja odpowiedziałem jednemu, no to trzeba czytać. No ja wiem, że trudno jest czytać komentarze, których jest 150 pod filmem, nie? Ale jakby się ktoś tak bardzo chciał...
No pod twoimi powyżej 200 bym powiedział.
Nie, no to już pal licho, nie? Ale prawda jest taka, że no ja już podziękowałem tam po drodze. Uważam, że jakoś tak trafiłem na fajny okres, bo lata lecą, a ja jakoś sobie tak rozrywkę zrobiłem z tego, że jestem u ciebie na tych filmach i dobrze mi z tym.
Paweł, uwolnić bebzony!
Paweł, ten ryk i śmiech towarzystwa, to <laughs> Boguś wstał, podniósł i mówi: uwolnić bebzony! Ryby, ryby, ryby!
Wy często panowie robicie takie spotkania teamowe?
Co sobotę.
Stachu, ja się chyba zapiszę.
Chciałbyś się dopisać? No to wiesz, ale u nas wstępne kosztuje, chłopie.
I każdy musi być ogolony.
A no tak, bo wszyscy jesteśmy.
Damy radę, ogolimy.
Oprócz ciebie.
A Paweł, to wiesz o co chodzi, nie? Że rano będzie... My tak gadamy o tym, że można się do nas byłoby zapisać, a Paweł powiedział coś wesołego. Paweł, powtórz to, co powiedziałeś przed chwilą.
Marek przyjmuje CV od 6:55 do 7:00. I tylko w poniedziałki.
To podajmy adres. Dębica.
Kolejowa 23.
Kolejowa 23, jak chcecie się dopisać do teamu mckarp. Tak to wygląda. Ryby tutaj właściwie dzisiaj ryb nie było, ale jest ekstra.
Słuchaj, no dla tych będzie wielu widzów, będzie bardzo wielu widzów, panowie, rozczarowanych tym, że dzisiaj ryby nie było po prostu.
No jak nie było?
No śledź.
Jak nie było?
Ja.
Karaś oczywiście, że jest. No i Robert Karaś.
Karaś. Śledź i karaś.
Wszystko jest.
Śledź, karaś.
Sałatka śledziowa.
No
Oj, dodajemy, wesoło się bawimy.
I golonka z jesiotra.
O, kolego.
I Stachu, te karpie twoje z rzemienia usmażone. One dopiero wjadą.
Chyba usmażone, ale nie w moim domu, wiesz, bo ja nawet na Wigilię karpia w domu, jak pada mi robić, bo ostatnio wziąłem takiego.
Smażymy w garażu.
Tak jest! Brawo, Paweł. Ja nawet jak przyjdzie mi smażyć filecika jednego, to idę do garażu, rozkładam polową kuchnię i smażę normalnie w garażu, a potem jeszcze garaż muszę przewietrzyć. Bo żona nie wejdzie do garażu, bo rybami capi. Ma skazę taką.
To coś podobnie jak i u mnie w domu. Tylko w lecie, na słońcu smażę, a tak to...
Ale te z rzemienia mało pluskają, jak się rzuci na olej.
Rzemienia nie śmierdzą na oleju.
Nie mułem nie śmierdzą podobno.
Mułem, nie dają, nie.
No.
Nie mają?
Nie Paweł?
Rzemienia są najlepsze na pasztet. Pozdrawiamy gospodarza Rzemienia, pana Staszka.
O tak, pana.
Bardzo dobrze prowadzi to łowisko, także ludzie korzystają na tym.
Ja nie wiem, jak on to robi, ale te ryby po prostu to same filety wyciągasz.
Posłuchaj, ja byłem na zebraniu i jak zaczęli kombinować ze zmianami we władzach koła, ja tam nie jestem działaczem, ale poszedłem zobaczyć, co się dzieje w kole, to powiem wam, jednego Pietra miałem, żeby przypadkiem jakiś kretyn nie postawił jakiegoś wniosku, który by Staszka odwoływał z władz koła. Bo przecież ja nawet dzisiaj byłem na Rzemieniu popatrzeć rano, co się dzieje.
Stoi jeszcze?
No i posłuchaj. Okazuje się, że patrzę, ale panowie, to nie są żarty. Patrzę, a Staszek zapierdziela z widłami na plecach. Za nim jedzie jakaś maszynka i jeszcze dwóch kolegów. Pojechali te, wiesz, żeremie rozwalać na dolotach, bo zatykają nam doloty. Nie ma nikogo na rzemieniu, pusto. Połowę, już dzisiaj nie ma lodu. Ale Co?
O bobrach, tak? O bobrach.
Tak, no chłopie, to jest robota. To jak oni tam idą, to 4 godziny w gumiakach stoją w tym gnoju, bo tam, wiesz, gałęzie pomieszane z mułem, z błotem. No i odkopują. Także byłem naprawdę spietrulany, żeby przypadkiem ktoś nie wpadł na pomysł jakichś radykalnych zmian w kole. Na szczęście obyło się na takich kosmetycznych zmianach, że część kolegów nie chciała być, no to poszukaliśmy zastępców. Udało się fajnych ludzi wartościowych wybrać do zarządu. Mam nadzieję, że się spiszą w tej kadencji. Także wbrew tym głosom, które tam chodzą po internecie, PZW, co mnie obchodzi PZW, co mnie obchodzi w ogóle zarząd główny, albo nawet zarząd okręgu, chociaż mam tam wielu przyjaciół. Mnie interesuje, że jak ja sobie 10 km przejadę autem, to mam fajne łowisko, super ryby i ja się wyżywam, łowiąc sobie te rybki. I mogę nawet żadnej ryby nie złowić. Ale wiem, że jestem wśród kolegów, w fajnym, sympatycznym miejscu, gdzie woda jest zadbana, a ludzie życzliwi. I tyle.
Brawo!
Stasiu, ale przyznaj się tak, naprawdę, jak na rzemieniu łowisz i wyciągniesz amura pięknego, karpia i tak dalej, to ta ryba mówi do ciebie, kuźwa, znowu Stachu.
Ona, Paweł, ona mówi, dobrze, że mnie Stachu złowił, bo zrobi sobie jedno zdjęcie i wypuści.
Stasiu, tyle razy byłem na rzemieniu i żdżarach i zawsze każdą rybę wypuszczałem. Dawałem jej buzi, widziałeś.
Ale my wszyscy jesteśmy w tym klubie prawdopodobnie tacy, że lubimy jeździć na no-kill i żaden z nas ryb nie je. A jak je ryby, to właśnie tak jak dzisiaj śledzia ze sklepu.
Suszone z Pomorza.
To z Norwegii wszystko.
To ten dowcip z internetu jest najlepszy, mówi. Wszyscy mówisz, że jesteś wędkarz dobry, a na Wigilię tośmy musieli karpia kupować. <laughs> No tak to jest. No. I mam takiego karpia, no na oko tam siedzą koledzy, no ileż mógł mieć tam, koło 20 kilo.
20 plus.
No zdecydowanie. No i słuchaj.
Nie, bo podbierałem.
Tak. I poczekaj, wyciągliśmy ja wyciągnąłem karpia, Boguś zaoferował się z pomocą przy podbieraku i wziął ten podbierak, podebrał tego karpia, wyniósł go, bo tam skośny brzeg jest na łowisku, wyniósł go na górę, położył go w kołysce mojej wygodnie i karp nagle stanął na ogonie. Podbierak sobie leży, karp w tym podbieraku, staje karp, wiesz, na ogonie, a że jest cielska kawo, bo taka ryba, wiesz, obła. Położył się na jednym boku, przewinął ogonem i wpadł do wody. A Boguś stoi z tym podbierakiem. I od tego czasu wszyscy mówią, że Boguś jest pierwszy podbierak w naszym towarzystwie.
Stachu na prezesa PZW! Brawo!
W tym, no ja zauważam subtelną różnicę między kibicem a kibolem. Słuchaj, powiem tak. Nie wchodzi się dwa razy do tej samej wody. Było się tam przez lata różnymi prezesami. Nie bawi mnie to od jakichś 30 lat, 25 nie jestem i nie zamierzam. I dobrze mi z tym, bardzo dobrze.
A jakby chodziło o ten, o PZW i podbieraka, proponuję Bogusia!
Główny podbierający.
Ale trzeba podkreślić, że miłosierdzie Stacha nie zna granic. Po prostu przebaczył mu to i siedzi przy jednym stole z Bogdanem.
Jak można by tak sympatycznej mordce jak Boguś nie wybaczyć? Tym bardziej, że nam prosto z Niemiecka przywiózł rewelacyjne masełko.
O tak.
Stasiu, ale daj mu
To potwierdzam.
No.
Przynajmniej w czółko.
Niedużo zostało, ale przepyszne. No i to by było na tyle, także jeszcze raz. Szczęśliwego nowego roku. Szanujcie się nawzajem, lubcie się nawzajem, kochajcie się nawzajem. Będzie nam wszystkim miło, raźnie i przyjemnie. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę. Osoby, które są nowe, macie przycisk subskrybuj. Kliknijcie, będzie dostawać informacje o nowych filmach. A nowy film jak zwykle, piątek 19. Weekend zaczyna się w piątki o 19 na kanale Łowcy. Ostatni raz z tych życzeń noworocznych z siedziby MC Karpa. Ryby, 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 cześć.
Dla Stacha i dla Łukasza jeszcze, bo byłbym zapomniał, na nowy rok.
Czuję się taki wyróżniony.
Dzięki, Marek.
Cześć przyjacielu, trzymaj się zdrowo. Dziękujemy kolegom. Jedziemy do domku.
Jedziemy.
Jedziemy. Ryby, ryby, ryby.
Dołącz do obozu łowcy, klikając przycisk subskrybuj i poczuj moc, jakiej nie doznałeś nigdy dotąd.
Będzie?
Będzie porządnie.
A gdzie ty jesteś?
No właśnie.